Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować mały unboxing paczki z komiksami, jakie sobie zamówiłem. Jak widzicie, paczka jest ogromna. Są to tylko dwie pozycje, ale jest zapakowana naprawdę solidnie, widzicie, bardzo duża paczka. Za chwilę zobaczycie, co to są za pozycje. Więc może bez zbędnego gadania otwierajmy. Tylko jak to się do tego dobrać, sam nie wiem. Może tutaj. Kurka wodna. O, idzie bez noża. No dobra. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo naprawdę nawet nie odejmuje tego kamera. Taka duża jest ta paczka. No ale ja prosiłem, żeby była dobrze zapakowana, dlatego może troszeczkę tak, o, żebyście widzieli. Jest bardzo dobrze zapakowana, widzę. I uwaga, uwaga, co to są za komiksy? Na pewno je znacie. Tomb Raider Archiwa. Za chwilkę pokażę. Tom pierwszy. I Archiwa, tom drugi. Powiem wam szczerze, że ja zastanawiałem się długo nad tymi komiksami, czy je zamówić, bo komiksy są naprawdę bardzo drogie, to akurat te dwa. No ale stwierdziłem, że warto, naprawdę warto. Oglądałem wiele recenzji i po prostu się skusiłem. Nie jestem jakimś wielkim fanem Lary, ale lubię gry, czy to filmy z nią. Przepraszam, że tak majtam tą kamerą, ale chcę, żebyście dobrze widzieli. Dlatego postanowiłem je sobie zakupić. Oczywiście kupię także tom trzeci, tylko może to dopiero w przyszłym miesiącu. I powiem wam, że pierwsze wrażenie robi naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Komiksy są ogromne. Naprawdę, powiem wam, że nie spodziewałem się, że aż tak dużo. Jeszcze takich nie widziałem. Już się nie mogę doczekać, kiedy je otworzę. No ale zrobimy to niebawem. Na razie tylko chciałem odpakować i pokazać wam paczkę, co w niej jest. Ogromne komiksy, naprawdę przeogromne. Już nie żałuję wydanych pieniędzy, powiem wam szczerze. Także to jest taki króciutki unboxing z paczki, których zamówiłem i na pewno otworzę i pokażę, jak to się prezentuje w środku. Chociaż już na pewno widzieliście na niektórych kanałach. A na razie dziękuję i do zobaczenia niebawem przy przeglądaniu, przy prezentacji komiksu. Cześć!